Unc, unc, dygi, dygi, unc. Czy wy wiecie, co będziemy zapowiadać dzisiaj? Będziemy dziś zapowiadać otwarcie Ursynowa w Komie. Po raz drugi, po raz drugi w tym mieście. Ursynów w Komie dwa tysiące jedenaście to kolejna edycja warsztatów oraz wielkiej akcji nagrywania na komórkę swoich spraw w ramach
Obywatelskiego medium, jakim jest Ursynów w Komie.
Ursynów w Komie. Na wielkiej, inteligenckiej dzielnicy pojawia się możliwość wypowiedzenia się własnym głosem w ramach demokratycznego, skrajnie utopijnego medium obywatelskiego, jakim jest nasza scena Ursynów w Komie. Jak się jedzie na Ursynów, to jest informacja dla przyjezdnych, którzy chcieliby naprawdę zobaczyć coś fajnego w Warszawie. Skręca się w Komisji Edukacji Narodowej. Robi się to tak. Sia. Ja. Złapiecie nas na Blogspocie, złapiecie nas na Facebooku i tam będzie można nadesłać swój głos, interwencję, sprawę osiedlową, swoją refleksję, spostrzeżenie, to co wam się podoba i nie, mieszkańcy Ursynowa. Dzielnica uruchamia dla was tę specjalną platformę wypowiadania własnych myśli o swojej dzielnicy, a my, miasta w Komie, dokładamy nasze doświadczenia w tym, że niekoniecznie musicie być terroryzowani przez bardzo mądre telewizje. Możecie także mówić własnym głosem o własnych sprawach. Ursynów w Komie dwa tysiące jedenaście jest otwarty. Wiem, wiem, wiem. Wczoraj w Empiku kobieta mówi mi tak: panie, ja tego nie rozumiem. Wie pan co, jak przychodzi wycieczka i, i nagle z półki znika wszystko, non stop to biorą, panie, non stop. No to ja tu mam na półce, żeby daleko nie sięgać, bo non stop. To ja nie wiem, co oni grają, panie. <laughs> Baba co sprzedaje. Hempgru, no non stop to biorą.
Aha. Chroń swoją rodzinę, właśnie tak. Dbaj o swoje dzieci. Obudź się.
Wstań, nim pogrzebią cię razem z wolnością.